Radio eM sto siedem i sześć F M. Rozmowa poranka.
W Radiu eM dzisiaj naszym gościem jest prezydent Rybnika, pan Piotr Kuczera. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktor, dzień dobry państwu.
Dziś będziemy rozmawiać przede wszystkim o koronawirusie, który dominuje cały czas w tej tematyce debaty publicznej. Dane z piątego kwietnia dla Rybnika wskazywały, że w ciągu ostatniej doby przybyło czterdzieści trzy nowe przypadki, a od początku pandemii ponad dziewięć tysięcy osób w Rybniku zapadło na koronawirusa. Panie prezydencie, pan pewnie śledzi na bieżąco tę sytuację, ale ja zapytam o punkty szczepień masowych, bo państwo deklarowali, że w trzech miejscach mogłyby takie szczepienia się odbywać. Udało się już któreś z tych miejsc potwierdzić?
No, potwierdzenie będzie ze strony służb pana wojewody. Myśmy zgłosili rzeczywiście trzy miejsca. To szpital psychiatryczny w Rybniku, tutaj niejako z natury rzeczy jest cała obsługa medyczna. Jest Rybnicki kampus z Lens Kliniką i hala sportowa w Boguszowicach. I tutaj zabezpieczenie medyczne będzie oferowane przez panie pielęgniarki z ośrodka Jana Pawła drugiego. To są miejsca na pewno znane rybniczanom, miejsca, które zapewniają miejsca parkingowe. Mam nadzieję, że łatwość tych szczepień będzie. No i liczę na bardzo szybkie rozstrzygnięcie, to znaczy tak naprawdę jesteśmy przygotowani, potrzebujemy po prostu szczepionki.
No właśnie szczepionki, ale oprócz, oprócz tego personel jest potrzebny. Pan prezydent wspomniał też o miejscach parkingowych. Jak odbywa się realizacja i przygotowanie takiego punktu tak w praktyce?
No w praktyce jest wideokonferencja z panem wojewodą. Tutaj jest przekazywana informacja o potrzebach, o, o pewnym systemie. Zapowiedziano, że miasta na prawach powiatu powinny w ciągu doby szczepić około, czy przeszło pięćset osób. Dobrze by było, żeby ta liczba oczywiście była jak najwyższa. Jest też zawsze pakiet informacji bezpośrednio w wydziałach zarządza-, zarządzania kryzysowego i to one odpowiadają za kontakt ze służbami pana wojewody. Jest lekarz wojewódzki, który też to wszystko koordynuje. No, sieć szpitali, Rybnik jest takim miastem, który nie posiada szpitala powiatowego. Mamy szpital wojewódzki, który jest w rękach pana marszałka. Mamy szpital bardzo duży dla osób psychicznie i nerwowo chorych. Też tam jest odpowiedni personel. No i samorządy dysponują na przykład paniami pielęgniarkami w ośrodkach takim O L R-ze, czyli właśnie w ośrodku Jana Pawła drugiego, gdzie te służby są przeszkolone, aby szczepienie, szczepienia tam przeprowadzać. Mam nadzieję, że ta koordynacja wyjdzie, bo wyjść musi. Temat podstawowy dzisiaj dla całej Polski. Mam nadzieję, że uda się jak największą ilość rybniczan, ale generalnie wszystkich mieszkańców naszego kraju po prostu zaszczepić jak najszybciej.
Czy były już jakieś takie pytania ze strony mieszkańców o ten punkt, jak została podana ta informacja?
Oj, mieszkańcy pytają głównie o szczepionkę tak naprawdę, bo zdaje się, że mobilność jest dość duża z relacji medialnych. Słyszymy, że są w stanie nasi krajanie jechać często na nawet dość oddalone, do dość oddalonych miejscowości, aby tą szczepionkę przyjąć. Także dla pytania oczywiście mamy, dobrze by było, gdyby to było jak najoczywiście bliżej i na pewno potrzeba, potrzeba jest. My te szczepienia przeprowadzamy na przykład w M D P S-ie, czyli w Miejskim Domu Pomocy Społecznej. Tutaj mogę się podzielić informacją, że na stu pracujących siedemdziesiąt dwie osoby szczepionkę przyjęły i co ważniejsze, na sto czterdzieści siedem pensjonariuszy sto trzydzieści osób też już jest zaszczepionych. Te siedemnaście osób, które szczepionki nie przyjęło, to są jakieś powody albo prawne, albo zdrowotne. Także ci, którzy są niejako pod opieką samorządu, są już po tej bezpiecznej stronie. Mam też informację, że sześćdziesiąt pięć procent nauczycieli z Rybnika zgodziło się przyjąć szczepionkę, także też ta grupa zawodowa jest bezpieczna.
Panie prezydencie, koronawirus to także problemy dla samorządowców, jeżeli chodzi o budżet. Już w ubiegłym roku wspominał pan, że dziewięć milionów złotych mniej będzie w budżecie miasta z powodu pandemii. Jak to wygląda w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? Są już te pierwsze szacunki, ile mniej wpłynie do, do kasy miejskiej?
No jesteśmy po pierwszym kwartale i tutaj jakiejś tragedii nie widzę. Ja bardziej obawiam się o terminowość pewnych spraw, to znaczy wszystkie plany projektowe, które gdzieś tam mają się rozwijać na papierze, no z powodu absencji spowodowanej wirusem nie do końca się po prostu odbywają. Zobaczymy, gdy ruszy po okresie zimowym ten proces inwestycyjny, jak z frekwencją czysto pracowniczą, bo tutaj rzeczywiście może być problem. Liczę na to, że z punktu widzenia tych finansów publicznych no nie będzie aż tak źle, chociaż no miasto Rybnik, tu przypomnę, no dopłaca na przykład, czy zakupiło aparat do badań koronawirusa w szpitalu wojewódzkim i tego typu wydatki są już w pewnym sensie wpisane dzisiaj w budżety naszych jednostek. No zakładamy, że po prostu trzeba kupować maseczki, rękawiczki. No i trzeba niestety też wliczać to, że ta sprawność funkcjonowania urzędu, instytucji no będzie nieco słabsza. No patrzę choćby na Rybnicki Wydział Komunikacji, no to dzisiaj wiem, że też jest jeden pracownik z, ze stwierdzonym kowidem, stąd mniejsza frekwencja. No, niestety ten czas jest dość specyficzny i myślę, że tylko program szczepień masowy zapobiega powstawaniu właśnie tego typu sytuacji.
Panie prezydencie, obiecywał pan, że i wskazywał na to, że rozwój miasta to również rozwój lokalnych firm, które budują drogi, remontują budynki, robią termomodernizację na zlecenie samorządów. Uda się utrzymać te zapewnienia? Udaje się na przykład podpisywać nowe umowy, jeżeli chodzi o Urząd Miasta?
Myślę, że tak. Ja nie obawiam się o sam wynik przetargu, bo te postępowania rzeczywiście są prowadzone na bieżąco. Raczej potem w trakcie wykonywania pewnych inwestycji no wychodzi na to, że po prostu pracownicy nie przyszli do pracy z powodu koronawirusa. Myślę, że generalnie w branży budowlanej nie jest tak źle. Ja patrzę na całą sytuację gospodarczą miasta i ewidentnie tutaj sytuacja gastronomii, hoteli, tu jest największy problem. Branża fitness, fryzjerzy to są te osoby, które no dzisiaj sygnalizują, że jeżeli ten lockdown będzie przedłużany, no to będą miały po prostu kłopoty. Ta płynność finansowa tych małych, często rodzinnych firm jest bardzo płytka, no stąd też te problemy, które są sygnalizowane. Rybnik robi wszystko, aby zachęcać mieszkańców, by kupowali właśnie w tych lokalach, aby dać po prostu tym właścicielom tak zwykle po prostu przeżyć, bo, bo to jest często ten podstawowy element. Ja się boję jednej rzeczy, że właśnie po tym lockdownie możemy mieć wysyp firm, które niestety jednak będą ogłaszały swoją upadłość. Oby tak się nie stało.
No właśnie na stronach Rybnika, na stronach Urzędu Miasta czy na stronach facebookowych widać bardzo dużo mocnych zachęt do tego, żeby kupować lokalnie, żeby wspierać tę lokalną gastronomię. Przedsiębiorcy na pewno są zadowoleni, a, a mówią, że trzeba więcej.
No tak, no jest, co tu dużo mówić, no pewna frustracja, ten, ta sytuacja. Ja przypomnę, że w marcu dwa tysiące dwudziestego roku pierwsze sygnały o koronawirusie się pojawiły. No i dzisiaj właściwie dla niektórych branż mamy no taką sytuację nienormalną, nazwijmy to, już przeszło dwanaście miesięcy. To, to musi być frustrujące, to musi powodować, że gdzieś tam jakieś pokłady niezadowolenia się odkładają. No ale myślę, że robimy wszystko, aby branżom pomóc. Są programy również rządowe, bo to też nie tylko samorząd przecież jest w stanie pomagać. No i mam nadzieję, że jednak po udanym programie szczepień gdzieś w okolicach czerwca będziemy wracać do pełnej normalności. No i wtedy będzie można głęboko odetchnąć i powiedzieć, że jednak COVID za nami.
Głęboko odetchnąć. Od razu muszę zapytać, jeżeli o oddech chodzi, o program wymiany pieców, bo, bo to jest taka rzecz, która też w naszym regionie kojarzy się bardzo mocno z Rybnikiem. Ten program idzie pełną parą. Do tej pory, z tego co wynika przez pań-, z, z informacji podanych przez Państwa, wymieniono osiemset sześćdziesiąt jeden starych pieców.
Uda się do dwa tysiące, do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zachować tę cezurę, która jest wystaw-, jakby założona w uchwale antysmogowej?
Z punktu widzenia własności miejskiej jesteśmy na bardzo dobrej drodze. Tutaj mamy gigantyczny problem, program inwestycyjny, ale też problem, stąd te przejęzyczenie, problem w tym sensie, że nikt tak dużych pieniędzy Zakład Gospodarki Mieszkaniowej nie posiadał, no i musi je, mówiąc kolokwialnie, przerobić po prostu. Jest tak, że na dzień dzisiejszy wymieniamy gigantyczną ilość właściwie pieców, bo tak naprawdę liczymy, że na koniec roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego spośród czterech tysięcy czterystu sześćdziesięciu dziewięciu mieszkań, tutaj zerkam na kartkę, jeszcze tysiąc pięćdziesiąt będzie wymagało wymiany tych pieców, ale i tu jest dobra informacja, tam są piece kaflowe i będziemy je mogli wymieniać do końca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Także chcielibyśmy wejść w rok dwa tysiące dwudziestym trzecim właściwie bez już żadnego pieca, który nie spełnia warunków klasowych, również na sto osiemdziesiąt trzy budynki użyteczności publicznej. Właściwie jeżeli chodzi o szkoły, o strefę kultury, przedszkola, tutaj mamy cały czas czyste już źródła. Osiem pieców piątej klasy węglowych jest w budynkach O S P, no ale liczymy, że do roku dwa tysiące dwudziestego piątego w zasobie miejskim nie będzie pieców węglowych. To jest dzisiaj podstawowy problem Rybnika. Gdy już tak rozmawiamy o problemach, no to ja widzę jeden dość duży, to znaczy musi nastąpić masowość wymiany w budynkach prywatnych. A tutaj szacujemy, że jest tego około czternaście tysięcy. Trudno mówić o dokładnej liczby, no system ewidencji emisyjności budynków powstaje. Mam nadzieję, że ruszy zgodnie z zapowiedziami pierwszego lipca i wtedy samorządy będą mogły zbierać wiedzę, <clears throat> podobnie jak ministerstwo, na ilość pieców, które rzeczywiście są pozaklasowe, ale w ogóle generalnie informacje na temat, jakim źródłem i czym palimy. Jest tak, że tutaj właściciele prywatni, ich prywatnej posesji mogą spotkać się z sytuacją, że po prostu rynek nie będzie w stanie obsłużyć tej ilości klientów, no bo wszyscy niestety, jak to w Polsce, czekamy na ostatni moment, a ten ostatni moment to tak naprawdę październik roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, bo potem się zaczyna sezon grzewczy. Także właściwie y, mogę powiedzieć, że dzisiaj poranek lekko zimowy, ale od maja na pewno ta wymiana pieców powinna y, ruszyć naprawdę z kopyta.
Bardzo serdecznie dziękuję. Przypomnę, naszym gościem był pan Piotr Kuczera, prezydent Rybnika. Dziękuję serdecznie. Do usłyszenia.
Dziękuję.
Rozmowa poranka. Radio M sto siedem i sześć F M.